No tak, ale nie namoczyłam na noc, bo myślałam, że będą ziemniaki.
A mówiłem, że pójdę.
No czytaj, czytaj. To za mocno. A co piszą?
Mam ci opowiadać?
Nie no, tak tylko pytam.
Mam czytać na głos?
Jak będę chciała, to sobie sama poczytam. No czytaj, czytaj.
O co ci chodzi, co?
Też o nic, no o nic mi nie chodzi. To ty się denerwujesz nie wiadomo dlaczego.
Ja się nie denerwuję. Ja czytam.
No to czytaj. Czy ja mówię, żebyś nie czytał? Powiedziałam tylko, że ziemniaków nie ma i tyle. No, można chyba raz zjeść bez ziemniaków, tak? Nie no, ja naprawdę z tym człowiekiem nie da się. No nie da się, no. To jest życie.
Boże! Boże! Jak mnie łamie! Jaki ból! O Jezu! Nie pamiętam, żeby mnie tak łamało.
Dać ci tabletkę, mamo?
Wykończę się, wykończę! Potworność! Po co ja tu? Trzeba mi było w domu siedzieć.
Pogoda się zmienia, to cię łamie, normalne.
Potworność! On mi daje to wyraźnie odczuć, że nie jestem tu mile widziana.
Zażyj tabletkę, mamo.
Zawadzam tylko, zawadzam.
Zaraz przyjdzie Iwonka, zjemy obiad. A zobacz, czy się u niej świeci.
Pójdę lepiej do siebie.
Ależ mamo, no przecież ty jesteś u siebie. U ciebie mieszka Iwonka, zapomniałeś? Pyszne ciasto kupiłam.
Ciasto? Oj, to dobrze. Ja muszę po obiedzie coś słodkiego, choćby kawałeczek. Inaczej ja tu nie jadła.
No dobrze, że jesteś, Iwonka. Ja tu już dostaję fioła, wiesz? Co się stało? Nic, a co się miało stać?
O co ona się zamyka, no? Po co zamykasz? W domu jesteś.